Witam w trzecim odcinku kambodżańskiej wyprawy. Poprzednim razem pojechaliśmy na południe na jezioro, tym razem wyruszymy na północ od Siem Reap i obejrzymy pora ciekawych miejsc, takich jak piramida Koh Ker i ruiny świątyni Beng Mealea. Tak jak poprzednie wycieczki, ta też zamówiliśmy wcześniej przez internet. Jako że więcej chętnych nie było, to wyszła nam taka wycieczka <laughs> vipowsko, bo w sumie ino do siebie mamy przewodnika i kierowcę i wielkiego busa. Przed piramidą zatrzymimy się jeszcze w jednym miejscu. Prasat Pram. To też taki mały kompleks świątynny. To co słychać, ten szum, to nie awaria mikrofona, ani działająca szlifierka w okolicy. To cykady tak głośno butlują, że niekiedy nawet nie słychać, co godo przewodnik. Już to i tak to na filmie to mam dość fest wyciszone, bo inaczej w głośnikach by dość fest to ryczało. Nie widać ani jednego, ale za to słychać ich w pieruny. Dżungla porastająca ten teren nie ma już tako gęsto jak kiedyś. Teraz dość fest jest wycinano i ostatnio jeszcze był dość wielki pożar, jeszcze ślady pomiędzy drzewami widać. Zapraszam do oglądania, lajkowania i subskrybowania kanału.
Only the communist time <laughs> with a fountain, but opposite. Find yeah, only uh, motorbike Japanese one people will drive a motorbike.
Ten kompleks świątyń powstał już we wczesnym dziesiątym wieku, czyli przed Angkorem. Jest trochę inaczej zbudowany. Mur dookoła jest postawiony z kamieni wulkanicznych, a za to już same świątynie są stawiane z cegieł. Ale nie jest to murowane na zaprawie, ino na sucho. Cegła jedna do drugiej idealnie dopasowano i tak to stoi już tysiąc lat. Jedyny chyba wróg tych zabudowań to, tak jak już było widać Angkor, to te drzewa, które się wpychają w każdą szczelinę i jakby rozsadzają te mury.
Ale trzeba przyznać, że korzenie i gałęzie obejmujące te budynki robią niezłe wrażenie. Prasat Pram leży na początku tego kompleksu. Pojedziemy kawałek dalej do naszego głównego miejsca, do piramidy. Najpierw mieliśmy podjechać pod właśnie Beng Mealea, ale kiedy przejeżdżaliśmy obok, to przed nami wysypały się tam tłumy Chińczyków z autobusów, więc postanowiliśmy, że zostawimy ich tam, pojadymy dalej w kierunku Koh Ker, a to se zostawimy na koniec.
And all the trees, huh? The same. All the carving like this.
W oknach tu widać pięć filarków kolumn, w każdym oknie jest pięć, a w Angkorze jest ich zawsze siedem.
This is the style Koh Ker. Even Banteay Srei also is similar. Different little bit uh, style. We have five, one, two, three, four, five. At Banteay Srei with the five. Different from Angkor Wat.
To, czym się różni kompleks Angkor od tutejszego kompleksu Koh Ker. Ja, chłopie, tego nie dźwigniesz.
Nearby here is the lava stone.
Żeby dojść do piramidy, trzeba się pierwsze przedrzeć przez te ruiny. O, to nie jest pianka montażowo. <clears throat> Najpierw mało gałązka tam wrosła, teraz zaczyna rosnąć, puchnąć i za niedługo rozsadzi ten mur już całkiem. Przewodnik opowiadał o lingamach, miejsca kultu Shivy, symbol stworzenia świata.
This is a female linga, and the linga very big in the middle, and the carving with the other here, like the guardian. Yeah.
Lingamy, Lingapura, miasto lingamów, tak nazywają też to miejsce.
Te filary kiedyś stoły podtrzymywały tutaj dach, a po obu stronach była jakby fosa. To było główne przejście do tej piramidy, świątyni. Ciekawe, jak to wszystko wyglądało, jak to było nowe, jak żyli tu ludzie. Koh Ker był w ogóle stolicą całego Imperium Khmerskiego w latach dziewięćset dwadzieścia osiem do dziewięćset czterdzieści cztery. Rządził tu wtedy Jayavarman czwarty. Czy w tamtych czasach mieli już tokarki, że takim fajnie to wychodziło? Szczególnie w tych oknach te filarki. Jest i piramida Koh Ker. W odróżnieniu od piramid, które na przykład stoją w Egipcie, to nie jest grobowiec, to jest świątynia. Przyjrzymy się mu na chwilę. Siedem poziomów. Każdy poziom ma pięć metrów wysokości i dwa metry szerokości. Wybudowali tu teraz taką drewnianą klatkę schodową, którą zaraz wleziemy na wierch. Jeszcze parę lat temu wchodziło się tu bezpośrednio po tych kamiennych schodach, ale podobno zdarzył się tu śmiertelny wypadek, bo dość bardzo niewygodne te schody były. Na szczycie piramidy znajduje się szyb, który podobno służył jako miejsce składania ofiar z ludzi. Nic nie wspominałem jeszcze o pogodzie, ale temperatura akurat w dzisiejszym dniu to jest około chyba czterdziestu stopni. I ciężko już wytrzymać tu na szczycie tej piramidy. Dobra, słażymy na dół.
Obejrzymy jeszcze jeden z wielkich lingamów, jaki jest w okolicy piramidy. To chyba jednocześnie służyło jako fontanna lub było źródłem wody. No i ruszymy dalej. To znaczy wracamy się do Beng Mealea. Być może Chińczycy już se poszli. Jest to świątynia, właściwie ruiny już świątyni utopionej w dżungli. Beng Mealea. Fajna nazwa, nie? Świątynia zbudowano jako hinduistyczną, ale istnieją tam jedne rzeźby przedstawiające motywy buddyjskie. Jeszcze do niedawna trudno tu było w ogóle dotrzeć, ale zbudowali nową drogę, która prowadziła, tam my byli przed chwilą, do Koh Ker i poprowadzili ją tak, że przechodzi przez Beng Mealea. Ogólnie historia świątyni jest nieznana. Jedynie idzie ją określić stylem architektonicznym porównywanym z tym z Angkor Wat. Uczeni zakładają, że została zbudowana za panowania króla Suryavarmana drugiego na początku dwunastego wieku.
But the thing that with a lot of
No jak słychać, cykady tu też nie odpuszczają.
Legenda głosi, że była raz tako jakaś dziewczynka, co się straciła w dżungli, znodły ją słonie, wychowywały przez długi czas, ale na ich trop wpadli jacyś tam myśliwi, zabrali dziecko nazad do ludzi. Wtedy słonie się wściekły, wpadły w szał i stratowały całą ta świątynia, niszcząc wszystko. Na początku, jak ta świątynia została udostępniona do zwiedzania, to nie było tych drewnianych pomostów ani nic. Trzeba było normalnie przedzierać się przez całe gruzowisko. Dodatkowo było tu setki albo i tysiące węży. Trzeba było fest uważać. Teraz to już wszystko tutaj rozgonili te węże, porobili te kładki, no i, no i szkoda, bo by się tak wolał poprzedzierać tak właśnie na dziko. Chyba wybrał się tu jakieś dziesięć lat za późno. Więc dzięki tym słoniom możemy podziwiać w niektórych miejscach przekrój budynku. Tu widać fajnie, jak sklepienie było układane, że tu wisiało te kamienie nad głową.
Very hard in rainy season because of water. And then further down, maybe the water <laughs> and get wet. At the place of order to pray, for praying for the God.
W porze deszczowej w tym korytarzu jest dużo wody i tu układają te podesty z desek.
A to koryto rzeki, które płynie w okolicy, akurat teraz nie płynie. A te dziury w tych miejscach tworzą się dość wielkie wiry, także ta rzeka, jak już istnieje w porze deszczowej, to jest bardzo niebezpieczna. No i zbliżymy się już do końca naszej kambodżańskiej wyprawy.
Bardzo dobrze. Nie wiem, czy nagrywasz, ale bardzo dobrze.
Nagrywam. Została nam jeszcze jedna rzecz. Lot balonem nad Angkorem. Będziemy lecieć w kierunku Angkoru. Niestety nad, bezpośrednio nad sam Angkor nie idzie wlecieć, jest zakaz, więc będziemy się jakoś kręcić w okolicy.
Mam nadzieję, że nie skończymy w palmie, szopie albo w kopcu termitów. Chyba będzie twarde lądowanie. No to nara.